Hej, cześć, siemaneczko ludziska, z tej strony ja Sebi, a w dzisiejszym odcinku graliśmy na moim serwerze AnarchServ. No i jak po tytule i po miniaturce, a bardziej po tytule mogliście się domyślać, że chomik dostał bana za X-Raya. Oczywiście to się wszystko stało na końcu odcinka, nie mam niestety tego nagranego, ale co, ja zapraszam do oglądania.
Chodź tu, gościu.
Teraz ja mam ci otworzyć?
Gościu.
Zapieku.
Dobra, stój!
Patrz na moje ręce.
Chodź ci pokażę spawna.
Spoko.
Tu masz zasady.
Cześć.
Nie niszcz.
Cześć.
W sensie da się niszczyć, ale nie niszcz, bo to nie fajne.
Nie cheatowaj, bo po co nie być toxic? Tu, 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 tu.
Dobra, patrz. Ban. Dobra, patrz tutaj dalej.
<laughs>
Masz villagerów i możesz się z nimi tradować.
Au.
Chodź tu.
Pusta skrzynka.
Patrz, on ci daje tą główkę, on ci daje tą główkę, a za tą główkę, patrz. Patrz, za tą główkę możesz tutaj, wkładasz główkę, klikasz guzik i tutaj masz jedno serduszko, będzie czekać. I jak je klikniesz, to będziesz miał 11 serc, a nie 10. I tu masz się do wioski, nie do bazy, bo ja mieszkam gdzie indziej. Gdzie ty? Ustaw sobie spawna.
Ej, duża wioska.
No, ustaw sobie.
Pipcio.
Masz, tu ci dam i ty. Zapasowy set, jakby co. Dobra. Ja sobie zrobię te dwie łopaty, pokopię trochę i zbuduję domków piaskowych trochę. Halo.
Ej, bo nasza rozmowa jest z 1.01.1970.
Ej, znalazłem statek i planuję z nim zrobić coś ładnego.
I'm a creeper. Znowu i teraz miałem blok przed twarzą.
O. No to internet twój, a nie kurde serwer.
Mój internet działa lepiej niż twój. Wiem tak, że ledwo przeglądarka się odpala. A, dobra. Tego. Początek.
Tak, wiem.
Dobra, jestem cały diamentowy.
O Minecrafcie.
No nie, villager ucieka.
O ja pierdzielę. Mam 100 do... On się rozsypał razem ze mną!
Słuchajcie widzowie, właśnie przed chwilą zbanowałem chomika, ponieważ używał X-Raya i no po prostu kopał na X-Rayu, ale pewnie wam teraz, no nie wiem, czy wam dam, bo nie wiem, czy mam to nagrane, ale bardzo honorowo to zrobił, ponieważ jak mu powiedziałem, że kopię na X-Rayu, to powiedział, że tak jakby wszystkie itemy spalił, oprócz tego seta, no bo on się nie pali w lawie jakby. Wszystko spalił i mówił, żebym go zbanował, już nie odbanywał, bo złamał przysięgę i w ogóle, więc według mnie to był bardzo honorowy ban, ale no tak jak on chciał, to pewnie już go nie odbanuję, chyba że się nauczy nie używać X-Raya, no i może go kiedyś odbanuję, ale na to już są mniejsze szanse.